Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Cinek, a to jest Mietasowe Granie i nasz Mietasek kombinuje, miał lecieć do Charliego. Dobra, to lecimy od razu z partyzanta. Mamy niecałe dwadzieścia trzy dolarów. Była tak, jak pamiętam, bo mieliśmy jeden dzień przerwy chyba. Jeden, dwa dni przerwy od salonu. I Sławek podpowiadał, że mamy dziś zarobić dwieście dolarów, ale zarobienie dwieście dolarów w tej grze to będzie wyzwanie. Co tam, Charlie?
Oh, Cheyenne, still around.
Och, Mietas, miło cię widać, że wciąż tu jesteś i to nawet w jednym kawałku.
And
Sam mnie przysłał, szukam skradzionych części z jego wialni.
Sam's looking for stolen parts from <laughs> those parts.
Części nie zostały skradzione, prawdopodobnie nie widziałeś go jeszcze od tej strony, ale sam ma dość wybuchowy temperament, zwłaszcza gdy pije.
Sam has a rather explosive temper.
U, to nie możemy mu polewać.
He wrecked his own machine.
Zniszczył swoją własną maszynę?
He cursed all the gods and scattered them.
Przeklnął wszystkich bogów i rozwalił ją na części. Jedna z nich wylądowała u mnie. O!
Why didn't you take it back to <laughs> I didn't know he was looking.
Dlaczego mu jej nie oddałeś? Nie widziałem, nie szukałem jej. Czekajcie chwilę, bo mam wrażenie, że... Dźwięki. Nie, no dialogi są praktycznie... Dobra, zmień, tak. Wyłączone, a słyszę je strasznie głośno. Nie, nie wiedziałem, że jej szukał. Nie odezwał się do mnie, odkąd przyjechałem, a ja myślałem, że jesteśmy kumplami i lepiej mu ją od razu zaniosę. O, dobra. No to ty mu idź zanieś. My musimy... O, właśnie tu od ciebie będziemy mogli kupić rzeczy, ale to ja tak myślę, my byśmy mogli dzisiaj... Zanim pogadamy, to ja bym te wszystkie te śmieci tutaj, o, gdzie mamy łom? Póki nam dali trochę spoko... Aha, nie możemy tych śmieci, no dobra. Dobra, wrzuć to do kosza. A, to możemy tak sobie tylko trochę. O, jaka fajna walizka. No dobra, to możemy trochę ogarnąć, bo mamy taki śmietnik wszędzie. Toż to szok jest i, nie, i niedowierzanie, jak, nie, <laughs> jak piszecie tutaj czasami. No dobra, są te śmieci. Tutaj nic nie może. Co to jest woda? Woda chyba dla konia, ale trochę dziwnie się świeci. To ja nie wiem, żeby ktokolwiek chciał to go pokarmić tutaj. No i pozbieramy te śmieci dla niego, to będziemy mieli jakieś biznesy. Cześć, cześć Jack. Cześć Jack, ale tu z tej strony sprzątaliśmy, nie? O, tu jeszcze mamy. Tutaj nie. Ale ogólnie tutaj wysprzątaliśmy ładnie. Te beczki bym chciał poniszczyć, ale nie wiem, czy je może... Ej, tu sprzątaliśmy. Kto to znowu nam naświnił tutaj? Co oni tu robili? Dobra. Yy, pojemność. Przytrzymaj, przyjmij worek. Ej! Halo. Jak klienci czekają na drinka? Przecież ja nie otwierałem salonu. Kto go otworzył? Kto otworzył mnie za mnie salon? Mam nadzieję, że nie pan W. Klienci czekają na jedzenie. No chłopaki, przecież ja nie... A, możemy tam wejść? Nie. Nie, mo nie możemy, dobra. Ale mam nadzieję, że ten go, ten, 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 jak on tam miał? Yy, Charlie ogarnie, że to worek od nas jest. Dobra, klienci, zamykać salon, bo jest remont. Panie, zamknij, do widzenia. Salon jest zamknięty, nie ma biznesu. Kto mnie go otworzył? Przecież ja go nie otwierałem. Dobra, jest i Erlik. Yy, cześć, Erli.
Hey, you're.
Ej, Earl, sam mnie przysłał. Znalazłeś coś?
Did you find anything?
Znalazłem koło zębate. Jest w biurze szeryfa. O!
What is
A co, co on zamierza z tym zrobić? Po prostu je wziął, myśląc, że sam się uspokoi. Nie zadziałało.
didn't so
O proszę. Więc powinniśmy pójść i je wziąć.
better not.
Lepiej nie, mogłoby to przysporzyć Samowi kłopotów. Najpierw zapytaj go.
Probably
Pewnie wciąż tam jest, bo Custerowi nie chciało się go wynieść. Dobra. Zleć remont pokoju? Nie. Chociaż może? A ile to by kosztowało? Ten jest w użyciu. Aha, nie, nie możemy. A, tu możemy. dwadzieścia dolarów? Dobra. Dobra, dzięki. Porozmawiaj z szeryfem. Dobra, trochę się nabiegamy dzisiaj, ale może gdzieś kasę gratis znajdziemy, bo jesteśmy bidni jak myszy kościelne. Dzień dobry, panie szeryfie. Pytanko mamy.
Sheriff Custer.
Cześć, Custer.
Guy no one
Cześć, Mietas. Czy wiesz coś o kole zębatym w twoim biurze? Rzeczywiście, jest tutaj coś takiego. Robi to całkiem ładną ozdobę. Dodaje industrialnego akcentu do przestrzeni.
for that
Mogę. Ten kawałek metalu koło zębate reprezentuje tak wiele. Precyzję, siłę i ciągły ruch.
strength.
O proszę, no takie wizjoner jesteś.
Yes, but
Tak, ale chociaż nie jestem pewien, do jakiej maszyny należało, przypomina mi to o naszym narodowym dążeniu do doskonałości technologicznej i gospodarczej.
I need it.
Potrzebuję go.
Oh,
Och, to dobrze się składa. Cele są teraz tak zabałaganione, że aż wstyd trzymać w nich więźniów. Dokładnie je wyczyść, a sprzęt będzie twój. Ej, za sprzątanką? To nie trudne. Myślałem, że każesz nam kogoś zawinąć. Wyczyść? Dobra. Sprzątaj cele. Okej. Dobra, wyczyszczę je. To, to nie problem. Dużo ich chyba nie masz, to?
that's what I like.
No i to jest to, to chciałem usłyszeć. Dobra, gościu. Wysprzątamy te twoje cele, bo to nie jest jakoś skomplikowane. Ojeja. Dobra. Dobra, trochę krwi tu jest. Ciekawe, co on tu robił. Bił ich, czy jak? No dobra. Niech będzie. Niech mu będzie. Weź to otwórz. Otwórz. Dobra. I sprzątamy. No to może nie będzie tak źle. No jest trochę tych śmieci. Kasiory na pewno tu nie znajdziemy, ale dobra. Tutaj na szmacie mamy. Yy, polećmy tutaj na... Zobaczyć. Nie, tu akurat nie ma plam. Yy, wyrzuć do kosza. Wyrzuć, wyrzuć, wyrzuć. O, <gasps> kasiora. A jednak, a jednak. W celi znaleźliśmy jeszcze kasę? Dobra. Tam, że ktoś tu stoi. <laughs> A to, a to piecyk jest, żeby im zimno nie było. Patrzcie, jednak szeryf dwa. Szeryf dwa, tylko jak to ma być zimno? O, światełko włączymy, to chyba jakieś żarełko stare jest. Dobra. Musimy zarobić kasiurę i uruchomić, to może on nam da jakieś kasiory dodatkową. Dobra. Ej, cele miały być do sprzątania. Wycisz wszystkie cele lub kup od tego. Ej, ale to chyba mamy wyczyszczone, nie? A, bo jeszcze możemy ten. Dobra, czekajcie, bo jeszcze, bo jeszcze mietła jest. Dobra, widzę.
Mam nadzieję, że to tylko to wystarczy. Ogarnąć tutaj pajęczynki. No mamy albo to ogarnąć, albo to ogarnąć. Dobra, to wolę posprzątać niż kupować od niego. Ej, ale na moje to już tu czysto jest. Wyczyść wszystkie cele. No dobra, no to chyba wyczyściłem już, nie? No chyba nie o to chodzi, że ja mam mu też tutaj sprzątać, czy tak? Może? Masz jeszcze gdzieś pajęczynę? Tu masz pajęczynę. To czy on się nie obrazi, jak my tu wejdziemy? A, może to też chodzi, dobra. Czekaj, wrzuć do kosza, wrzuć do kosza. Wrzuć te śmieci. Ale ty żeś tych śmieci tutaj nazbierał. Chyba że on tym palił. Chyba że tym palił. Dobra, masz jeszcze jakieś śmieci? Użyj, włącz. Powłączamy mu wszystko, niech ma. A, bo z drugiej strony śmieci wymagają wyniesienia, dobra. A, tu jeszcze masz. Śmieci. Chłopie, chłopie, ale ty śmieciarz jesteś. Dobra, przyjdźmy się tu. Ale ja nie widzę tu nic więcej takiego do ogarnięcia. Ej, czy ty nas nie oszukałeś? No cele są ogarnięte. Nie zostało tu żadnego papierka. Przynajmniej nic się nie podświetla, nawet pod tym. Dobra, wyłącz to. Może włączone nie może być? Nie, tu nic nie ma, a tam jeszcze przy oknie sprawdzimy. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Wyłącz to. I tu też nic nie ma. Dobra, czekajcie, wyrzucimy te śmieci. Yy, pyk, podnieś. Dobra, lecimy do Charliego i zobaczymy, może on zaskoczy. Do Charliego na wysypicho lecimy i, i będzie gitarka. Dobra, pędź, mietas, pędź, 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 szybciutko. O, nawet jest studnia do wody. A my kupujemy wodę, a tu możemy sobie może za friko brać. O, Charlie wrócił. I przytrzymaj i wyrzuć. Poszło. Dobra. Jak on zapamięta, że my już dwa worki dzisiaj wynieśli, pełniuszkę, pełniuszkę, pełniuteńkę. Lecimy, jest osiemnasta, dzień trzeci, salon zamknięty, nie zarabia, ale, ale żeby w celi znaleźliśmy kasiorę. Wycisz wszystkie cele. No idę mu powiedzieć, że wyczyściłem, no bo jak? A nie. A nie mogę z tobą rozmawiać. Ty podnieś? Nie jest. Aha, to wyczyściliśmy i dobra, nic nie płacimy. Dobra. Dzięki, szeryfie. Dobra. Przynieś ostatnią część. Uuu, może uda nam się skonstruować. Ty, tylko gdzie ty byłeś? Tu byłeś, dobra, z tej strony, bo mi się kierunki jeszcze mieszają trochę. Tu mamy trzeci dzień w grze, no to, no to trochę to nam zajmie tutaj. Cześć, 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 Jack. Nie Jack, to był tam, sam. Teraz mamy wszystko, dobra robota, młody. Naprawdę myślisz, że jest tu złoto? Mówię ci, mie- mieszkamy na żyle, za złotej żyle, czuję zapach na każdym kroku. Mówisz to metaforycznie, prawda?
Nie, nie, dosłownie. Powietrze tutaj ma ciepły bursztynowy zapach, a jeśli posmakujesz ziemi, na języku zostaje słodki, metaliczny posmak, jakbyś wziął do ust łyżkę miodu. Co ty gadasz, chłopie? Szukasz tu złota, bo je wyczułeś.
Thought you wanted.
Myślałeś, że wygrałeś mapę skarbów w karty albo zgodziłeś się z lokalnymi.
Who needs a
Komu potrzebna mapa, skoro mam mój nos? Daj mi trochę czasu, a sam się przekonasz. Mam nadzieję. Czy to złoto? Maszyna sama jest już uruchomiona, więc czas sprawdzić, czy to naprawdę jest złoto. Podczas gdy sam dodaje ziemię i kręci korbą, twoim zadaniem jest kierowanie siłą w stronę poruszających się grud ziemi. Im więcej grud złapiesz, tym więcej zarobisz. Każda przegapiona gruda zmniejsza twoje zdrowie. Przytrzymanie spacji pozwala również spowolnić czas, co pomaga złapać więcej grud. Choć zużywa to pasek energii. Sterowanie sitem. Poruszaj myszką w lewo i w prawo, przytrzymuj spację, zużywa energię. No dobra, niektóre grudki mają specjalne efekty. Zielone zapewniają dodatkowe złoto, przywracają zdrowie, przywracają energię. Czerwone zabierają złoto, zmniejszają zdrowie, zmniejszają energię lub tymczasowo zmniejszają obszar sita. Grudki spadają szybciej, żółte, niebieskie grudki spadają wolniej. Na początku gry wybierasz również jeden z trzech modyfikatorów, które mogą wpłynąć na proces zbierania. Te modyfikatory mogą ułatwić lub utrudnić grę. No dobra. No to idziemy przetestować, zobaczymy. Pomóż Samowi znaleźć złoto. No dobra, przetestujemy, tylko jak to działa. Rozpocznij grę. O, zdrów jak ryba. W trakcie gry spadek zdrowia będzie niższy. Podczas gry wszystkie bryły będą miały ograniczenie prędkości. Podczas gry będą pojawiać się tylko losowe bryły. Dobra, zaryzykujemy pierwsze. Sprawdzimy wszystkie trzy. I o co tu chodzi teraz? Aha, ja mam tak łapać? A w ten sposób. O, ale to jak ja mam wszystkie złapać? <laughs> No dobra. Czerwona to nam chyba coś źle robiła, nie? A, ale mamy małą tą, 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 tą łopatkę. Daj nam to, daj nam to. Chyba mniejsze nie można mieć. A to też nam zmniejszy to czerwone? A, jeszcze bardziej zmniejszy. Dobra, to tych nie możemy łapać. Dobra, powiększenie trzeba. Serca nie chcemy. Serca nie chcemy. Ej, ej, to chcemy? <laughs> Tego nie chcemy? Ej, dobre to. Dobre to. Jakby grał w te, no, kulki takie były. Jak to się nazywało? Szybciutko. Oj, no i zapomniałem. Była gra też się narobiło. No, piłeczkę się odbijało. Było pełno takich gier i na, na dwie osoby, i na jedną, i można było sobie zbijać klocki i przechodzić rundy. Dobra, dawaj życie.
Nowe życie, tego nie chcemy. Dobra, zobaczymy, ile my to zarobimy. Jest, zebrane grudki sześćdziesiąt pięć, duże grudki pięćset. O, Gold Rush dostaliśmy achievement. Średnie grudki trzysta siedemdziesiąt pięć. Zebrane złoto, je-, jeden porcję ponad. Zdobyte pieniądze dziesięć. Ej, dziesięć dolców? Uuu, to jest bajera, a możemy ci trochę tego tu... O właśnie. Aha, tylko to mogliśmy ci zniszczyć. Dobra, wyrzuć to do kosza. <laughs> My sprzątamy normalnie całą okolicę. Dobra, dawaj to. Nie obsłuż dziesięciu gości, chłopaki, bo my musimy tego salon posprzątać trochę. Ej, ale fajnie, ale mamy misję ukończone na złoto. Ja się między odcinkami może pobawię. Już mamy trzydzieści osiem dolców. To zamknięte jest, spadać mi stąd. Ojeny. Dobra, musimy trochę posprzątać, bo mamy tutaj straszny syf. Dałby się nam ktoś do pomocy, chociaż do sprzątania. O, wczoraj sześć centów. No to ładnie. O, już dwanaście. Bardzo ładnie. Bardzo mnie to cieszy, jak oni gubią. Czyli bardziej pijany, to może więcej gubi nam tej kasiorki tutaj. Proszę. Nam ktoś zostawił, nawet nie, nie spojrzeliśmy. Mamy gdzieś tutaj jeszcze coś? A, bo tu był ten jeszcze. Dobra. Ktoś, kto się ten wykrwawił lekko ostatnio. No ale no co zrobić? Nie będziemy do tej wyrzucać, no. No, no, nam do... Nie, o coś, no. A jen. No. Do trumny nie będziemy wrzucać ich. To będziemy ich chyba leczyć, to, to bardziej ludzie nam zaufają tutaj, tak myślę. Może nam pomogą, jak pan W się przyczepi, albo ten, ten lok się pokaże cały. My tu koszmary mieliśmy przez niego. Tego dziada. A my koszmarów nie chcemy mieć. Dobra, tu jest czysto, tu jest czysto. Pajęczyny się pojawiły, pojawiły się. Dobra, jeszcze do końca tak by się przydało jakieś te podświetlenie czy coś, żebyśmy my mieli... O, że widok jest. Gdzie są te pajęczyny? Bo ja nie widzę, tu też coś jest. To może jest powiększenie sali. Dobra, ale nie stać nas na razie na powiększenie sali, ani nic. Ani na jakiegoś grajka. O właśnie, bo mieliśmy też naprawić to, ale nie możemy tego naprawić, bo... O, kasiorę zostawili. Ty, dobra. Łom. Dobra, posprzątajmy trochę. To może tu te stoliki możemy ustawić. Muszę to sprawdzić. Testujemy dzisiaj. Sprawdzamy. Ja wiem, że wymaga wysprzątania. O. Dobra, to na razie zostawimy. Dobra, dawaj te worki. Dobra. Wymaga wysprzątania. No to wymaga, no dobra, no każą to, każą to robimy, nie? Chyba zrobiliśmy sami bałagan. Dobra, śmieci worek jeden. Ej. Ej, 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 czemu mnie to tutaj psujesz? Daj to na stolik. Niech są na razie dwa. Nie możemy zapalić. Chyba że jak mamy rękę. Weź to wyrzuć. No, zbieraj, zbieraj to do śmietnika. Charlie się ucieszy.
Dobra. Pyk, pyk, pyk. Teraz spróbujemy, może tu się uda stawić te stoliczki. Ale wątpię. Tutaj nic. A tu nie wchodzimy, bo zaraz ten przylezie. Tu jest bałagan. I zrobiliśmy rundkę w koło. Dobra. Dobra. To podnosimy tego tu. Dobra, mamy trochę porządków zrobionych. A nie ma tu zejścia bliżej? A jest zejście, dobra, bo już bym się wkopał. Dobra, o i nawet pięknie na Charliego tutaj. Nic od niego na razie nie kupimy, bo musimy oszczędzać. Proszę bardzo. Śmieci poszły. Dobra, jest dwudziesta dzień trzeci. Dobra, póki się nie prześpimy, to nic nie będzie. Musi nam wstać nowy dzień. Tutaj nie będziemy sprzątać. Tutaj ja sobie poogarniam chyba między odcinkami wszystko i może trochę... Zamknij to. I trochę złota ogarniemy, bo na razie ciemno się zrobiło wszędzie. A tutaj jest czysto. Ona mnie chcieli wynająć w pokoju, pokaż. Ale chyba, chyba może przyjdzie ktoś na, na wynajęcie. Dobra, wysprzątać też nie możemy nic. Nie, nic się nie pojawiło, pajęczyn nie mamy. Dobra, no to nic nam nie pozostało. To klikniemy sobie spanko. A, czekajcie jeszcze, towary. Jak my stoimy z towarami? Dobra, towarów mamy dużo. Musimy jeszcze te zupki nagotować z rana, ale dobra, to się kimniemy. Byleby koszmarów nie było dzisiaj. Nie jestem zmęczony? No co ty gadasz? No to idziemy gotować. Witaj nasza piękna kuchnia, którą żeśmy usprawnili ostatnio. Dobra. No to dawaj. Przepisy. Danie na słono? Nie. Od razu by mogło nam te lepsze przepisy pokazywać. Dobra. O. Od końca. Wybierz przepis. Danie na słono. Masło nie. Yy, wieprzowinka. Pyk. Jest. Cebulka. Jest. Ziemniorek. I gałka muszkatołowa. Nie, to jest fasola. Gałka muszkatołowa, proszę. A, czekaj. To się robiło tak. Wstrząśnij ładnie, dobra. Zakończ gotowanie. Pyk. Pyk. I to nam kombo przepadnie. A, bo nie. No czemu nas tak oszukujecie? Dobra, jest. Suma czterdzieści sześć dolców. Dobra, niech ci będzie. Podnieś. Pyk. Dobra, mamy danie na słono. Jest. Ej, no ustaw go tutaj ładnie. Pyk. Dobra. Danie na słono jest. Teraz cofamy. Danie na ostro. I co tu mieliśmy? Fasola. Yy, przepis, dodaj fasola. To stąd nic nie było? Dobra. Jak nic, to nic. To jedziemy dalej. Pieprz cayenne. Yy, pieprz tu jest. Pieprz cayenne, gałka jest. No weź, breja, no to... Yy, umieść na... Podobno to można chyba gdzieś wyrzucić, nie? Czy nie? Weź to postaw. Jak ja bym chciał to opróżnić?
A jak wezmę worek na śmieci? Nie. Ej, jak to wywalić teraz? Bo nie wyszło, nie wyszło, źle zrobiłem. Nie ma tu jakiegoś śmietnika, bo ja bym chciał to... No co, będziemy breją ich częstować? Masło. Nie no, musi być opcja gdzieś, żeby to wyrzucić przecież. No, no jakbyśmy to mieli inaczej. A czekajcie, a jak zrobimy tak? Wypełnij. O. Wypełnij. <laughs> Dobra. Nie było innego sposobu, trzeba to pozmiatać? Nie, czy to zniknie? Dobra, <laughs> chyba, chyba zniknie. Dobra, nie wiem, dajcie, czy jest jakiś patent na to. Ale dobra. Ale źle zrobiłem, źle zrobiłem, nie wcisnąłem. No, danie na ostro, jeszcze raz. Dobra, pierwsza wtopa jest. Dobra, jeszcze raz. Straciliśmy produkty. Fasola. Ziemniak. No, no za szybko nacisnąłem. Pieprz cayenne i gałka. No i teraz jest wszystko. A nie mnie tam breja wychodzi jakaś. Pyk. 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 No i super. Dobra. Pragnienie. Wszystko się zgadza. <laughs> Dobra, jedziemy. Cześć. Nie ma jak zbijać talerze i, i ogarniać to. Dobra, czyli mamy to. Danie na ostro. Jeszcze deserek chyba był, ale deserka nie mamy. Pudding mamy, ale nie mamy niestety żadnego dwugwiazdkowego. Suchary, suchary, gdzie były suchary? Tu jest sucharek raz. Dwa razy cukier. I jest. I sok z cytryny. Jest. Zakończ. No i było na zielonym. Ideolo było, ideolo było, ale to tam się nie udało. Dobra. I pyk. O! To się udało. O, cyk. I cyk. Dobra. Plus pięć centów. No dobra, zawsze grosz do grosza. Później będą lepsze potrawy, to mam nadzieję, że więcej zarobimy. Yy, tam się coś świeciło? Nie. Dobra, tam światełko widać. Dobra, jedzenie mamy. No to co my mamy robić, jak on nie śpi? A przyjdzie ktoś, jak otworzymy w ogóle? Chłopaki chodzą. Otwórz. Chłopaki, zapraszamy na drinka w najlepszej spelunce u Mietasa. Przyjdźcie, przyjdźcie i zobaczcie, co tutaj mamy do zaoferowania. Mietas najlepszy tutaj barman w mieście i kucharz aktualnie. I aktualnie dwie mamy posadki, trzy w sumie. Jesteśmy sprzątaczem. A, jeszcze recepcjonistą. Dobra, i on by chciał pikantero, dobra. I już szalejemy. A nie, ty? Ty? Nie. Nie, to jest słone. Eee, a nie, chce ktoś słone? Bo namieszałem. Dobra, jest akurat. Jest akurat klient. Proszę, proszę pana i smaczności życzę.
Dobra, a pikantero, gdzie my te pikantero postawiliśmy? Tu jest fasolka po meksykańsku. Dobra. Ogarniemy. Proszę bardzo. Cieszyć, dobrze, dobrze. Nos czerwony, to uważaj, jak to pikantero ogarniesz. Dobra, przyszli na jedzenie. Jakiegoś gościa byśmy chcieli, bo mieliśmy tylko dwóch. Ja muszę mieć te drzwi zamknięte. By ktoś się zainteresował, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, ale zobaczymy. Zobaczymy, testujemy. I mieliśmy zrobić coś z tym fortepianem, ale... Ale nikt tutaj nie miał części żadnych. A, dwóch tylko przyszło. Dobra, no to jak oni sobie jedzą? Ty chcesz coś zjeść, panie? O, na kolację przyszedł. Powiedz mi, co byś chciał, co byś chciał zjeść? Deserek, dobrze, też mamy. Też mamy deserek. Proszę. Proszę bardzo, smaczności życzę. O, ten chce dokładkę. Dobra, panie, jak chcesz dokładkę, no to masz. No dobrze, jak zgłodniałeś, to proszę, bardzo głodny jesteś. Dobra, czekaj z tym drinkiem, ja chcę zobaczyć, czy ty czasami nie masz czegoś. My nie możemy u ciebie czegoś kupić. Yy, innego takiego, nie, wszystko jest poblokowane. Dobra, weź wszystko, weź wszystko, co możemy, póki możemy zatoworować sklep trzeba. Nie wiem, ile ta skrzynka tam mieściła. Ale spróbujemy. Wszystko, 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 wszystko. osiemdziesiąt sześć, zamów szesnaście dolarów. No dobra, i tak trzeba. I tak trzeba, i tak trzeba. Nie ma, bo tak myślałem, że my coś tam byśmy kupili, jakieś wystrojowe czy coś. Postaw tą skrzynkę. No to gdzie tu? Tu ją postaw. Dobra. I witam, witam pana, co pan by chciał? Panie Finfix. Ginfix. Dobra, szklanka barowa raz. Yy, cztery razy ginu, proszę, lecimy, to tam to zrobi, to tam bajerę. Dawaj. Dobra, cztery. Yy, jedną syrop cukrowy, dobra. No, jest. Następny krok. Plaster, cytryny, jakby nie można było spokojniejszych. O, wstrząśnij, to moje ulubione. Ty, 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 ty. O, nie wyszło do końca. Ty, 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 po. Dobra, podaj drinka. Proszę bardzo. A co tu jest? Co ty, kobito, tutaj? Dobra, niech on sobie pije. A my musimy tak. Yy, co tam chciałaś? Kobitko? Na, na ostro chciała. Dobra, kobitka chce na ostro, to trzeba jej to dać. I chłop chyba chciał na, na, na słono, tak? A nie, on chciał deser w mordę. Dobra, postaw tutaj. Yy, deserki chcieli, dobra. Na deser. Dobra, dobra, pomyliłem się, to nie można się pomylić. I tutaj też chciał deser.
Dobra, pyk. Deserki, deserki, macie tu wszystko. Ty nam dawaj tutaj kasiorę. Dobra, ja muszę sprawdzić. Sprawdzić, co mi tutaj przyszło. Dobra. Dobra, okej. Yy, czekają na jedzenie. Dobra, pepperoni, pepperoni. A tu postawiliśmy słone, nie? Dobra. Przechowuj swoje dania w garnku napełnione. A, pięć minut i do, do tego. Yy, pepperoni chciałeś? Pepperoni chciałeś. Dobra. Dobra, panie, proszę pepperoni. Yy, tutaj kasiorkę zbieramy, kasiorkę zbieramy. Nam się jakoś opłaca to gotowanie. Dobra, trzydzieści dolców. Musimy się odkuć jakoś. Yy, słyszałem pieniądze. Dobra, siedemdziesiąt centów. No to nie jest źle. To co on nam tutaj tak naświnił? No, o, ale kasę zostawił. Dobra. Zgubił jeszcze. Dobra, proszę państwa. I jeszcze jeden nam został. Mam nadzieję, że pan W nie przyjdzie dzisiaj, bo to będzie kaplica będzie. No. Dobra. Skrzynie do rozładunku są gotowe. No dobra, to jak tam. A pan co przyjdziesz? Na drinka czy, czy zjesz? Czy chcesz może pokój? O, może pokój wynajmie. Gdzie na koniec może? A nie, zrób drinka, dobra. No nie chcą wynajmować tego pokoju. No przecież jest posprzątany. Dlaczego to tak? Dlaczego to tak nie chcą? Dlaczego oni nie chcą nam wynajmować tego pokoju? Yy, syrop. No dobra, leci. Syropek. Masz pan. Plaster cytryny. Kostki lodu. Kąśnij. Pum. Dobra, podaj drinka. Masz pan drinka. Pan chcesz solonego. Podaj w drinka. O nie, to się czy długa akcja szykuje. Dobra. Dobra, druga akcja się szykuje. Coś mi się wydaje. W przyszedł. Dobra. Musimy sprzątnąć. Nie bierz tego, no co ty z tym zabieraniem tych świeczników? Postawiłem je i teraz przeszkadzają. Miały dodawać uroku. A nie, można tu tak trochę posprzątać, <laughs> jeszcze ma tam po jedzeniu, bo tam się widzą, ale dobra. Yy, wszędzie. No to postaw to krzesło. Gość chyba chciał się usiąść, ale mu krzesełko zawinęliśmy. O, jeszcze zgłodniał. Ale syf tu pozostawiali. W, poczekaj chwilę, co? Bo ja mam roboty pełno. Co chciałeś? Solone. No to tu postawiliśmy solone. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że to było solone, a, a nie jakieś tam dziadostwo. Dobra, tu mamy porządki. Tu mamy porządki. Dobra, trzeba rozładować tą skrzynię. Bo nam się sucharki skończyły. O, proszę bardzo. Fasola? Nie, no nieźle. Możemy przytrzymać? O, możemy przytrzymać, nie musimy tak naciskać, dobra. To mi się akurat podoba.
Wołowinka, wieprzowinka. Dobra, jeszcze warzywa. Warzywa, cebulki, pyk. I pyku, pyku, pyk. Jest, dobra. Teraz przyprawy. A, cukier tu był, tu są przyprawy. Tu jest sok z cytryny. I teraz drinki, drinki inne takie. Łyskacza? Ej, łyskacza to nam najwięcej schodzi. I cydru. Dobra. Syrop, proszę bardzo. Dobra, i wszystko rozładowane. Yy, kasiorkę nam zostawiliście. Dobra, kasiorkę nam zostawiają. Tu nam pozostawiali wszystko pozbierane? Wszystko pozbierane. Dobra, idziemy zamknąć bar, bo, bo tutaj W W tak sobie chodzi. No i w końcu możemy zamykać bar. To chyba my samouczek <laughs> ostatnio ukończyli dopiero. No dobra, no to tutaj sobie kończymy, bo z W to będzie dłuższa akcja. Jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.